Dzień dobry. Chciałabym, żeby nasza wspólna nauka w czasie tego zdalnego nauczania wyglądała w ten sposób, że w ramach jednej lekcji, którą mamy w tygodniu, będę Wam wysyłała nagrane filmy, nagrane lekcje na te filmy. Natomiast druga lekcja odbędzie się za pomocą z aplikacji Teams. Stąd jest wciąż moja prośba, żeby każdy postarał się do tego czasu zalogować na tą aplikację. Jeżeli chodzi o sprawdzian, bo wiem, że na tą informację przede wszystkim czekacie, na razie sprawdzian odłożymy. Mam nadzieję, że po 30 października, czyli 2 listopada wrócimy normalnie do szkoły. Jeżeli tak będzie, to sprawdzian odbędzie się na pierwszej lekcji w szkole. Natomiast jeżeli coś się do tego czasu zmieni, to wtedy wprowadzimy sobie nowe ustalenia. Czyli temat tlenków i wodorotlenków na ten moment zamykamy. Przesłałam Wam poprzednie materiały, przesłałam Wam ćwiczenia, które mogliście wykonać, żeby jeszcze sobie utrwalić te wiadomości. Dzisiaj przechodzimy do kolejnej grupy związków nieorganicznych, mianowicie do kwasów. Powiemy sobie o tym, jak zbudowane są kwasy, powiemy sobie, jakie mamy rodzaje tych kwasów i razem z filmem dostaniecie jeszcze jeden załącznik, listę kwasów, których wzory i nazwy będziecie musieli się nauczyć na pamięć. Dobra, słuchajcie, kwasy to jest dosyć duża grupa związków nieorganicznych, chociaż i organicznych też, ale o nich będziemy mówić dopiero w drugim semestrze, które charakteryzuje wspólna budowa. Tak jak w przypadku wodorotlenków, tą wspólną częścią była grupa wodorotlenowa, czyli grupa OH. Tak w przypadku kwasów też mamy wspólną budowę. Nie jest to charakterystyczna grupa, ale jest wspólna budowa. Słuchajcie, w każdym kwasie możemy wyróżnić takie dwie części. To wodór i tak zwaną resztę kwasową. Czyli w każdym kwasie musi być przynajmniej jeden atom wodoru. Pamiętamy o tym, że wodór jest zawsze jednowartościowy. Reszta kwasowa może mieć różne wartościowości i wartościowość reszty kwasowej określamy na podstawie ilości wodorów, które znajdują się w kwasie. To też jak za chwilę przejdziemy do wzorów kwasów, ja Wam dokładnie pokażę na przykładzie. Czyli każdy kwas zbudowany jest z wodoru i z reszty kwasowej. Pamiętamy o tym, że wodór jest zawsze jednowartościowy. R to jest ogólne oznaczenie reszty kwasowej.
N, i to jest też bardzo, bardzo ważna rzecz, to jest wartościowość reszty kwasowej, ale również jest to ilość wodorów, atomów wodoru dokładnie, w kwasie. Czyli jeżeli w kwasie byłyby dwa wodory, to reszta kwasowa będzie dwuwartościowa. Jeżeli w kwasie będą trzy wodory, to reszta kwasowa będzie trzywartościowa. Jeżeli w kwasie będzie jeden wodór, to reszta kwasowa będzie jednowartościowa. I teraz słuchajcie, w zależności od tego, od reszty kwasowej, te nasze kwasy możemy podzielić na dwie grupy. Na kwasy tlenowe i kwasy beztlenowe. Nazwa już nam powinna sugerować, że w przypadku kwasów tlenowych pojawia się tlen, w przypadku kwasów beztlenowych tego tlenu nie ma. Ja, żeby troszeczkę usprawnić teraz, wypiszę tylko wzory tych kwasów, natomiast tak jak już wspomniałam, dostaniecie załącznik z nazwą kwasów i tego będzie się trzeba nauczyć na pamięć. Wśród kwasów tlenowych jest wiele kwasów, my będziemy musieli znać tylko 5. To będzie kwas siarkowy 6, kwas siarkowy 4, kwas węglowy, kwas fosforowy 5 i kwas azotowy 5. Zobaczcie, wszędzie mamy tlen, dlatego te kwasy są tlenowe. I wśród kwasów beztlenowych to będzie kwas chlorowodorowy, to będzie kwas fluorowodorowy, siarkowodorowy, bromowodorowy i jodowodorowy. Czyli też 5 kwasów, w sumie jest 10 kwasów do zapamiętania. Zaznaczam, że to nie są wszystkie kwasy, które istnieją. To są takie najczęściej spotykane, najbardziej rozpowszechnione kwasy, o których my sobie będziemy mówić, na podstawie których będziemy poznawać kwasy jako grupę związków chemicznych. Zobaczcie, powiedzieliśmy sobie, że kwasy zbudowane są z wodoru i z reszty kwasowej. W przypadku każdego kwasu możemy sobie to wyróżnić. Tak naprawdę jak tu postawimy kreskę, to mamy wodór i resztę kwasową, wodór i resztę kwasową. I podobnie w kwasach beztlenowych. Czyli tutaj resztą kwasową będzie SO4. Ile będzie wartościowe? Pamiętając o tym, że wartościowość reszty kwasowej to ilość wodorów w kwasie. Tu mamy dwa wodory, czyli wartościowe będzie 2, tak? Będziemy mieć dwuwartościową resztę kwasową. Tu resztą kwasową będzie SO3, też dwuwartościową, bo mamy dwa wodory. Tu resztą kwasową będzie CO3, również dwuwartościową, bo mamy dwa wodory. Tutaj resztą kwasową będzie PO4, trzywartościową, bo są trzy wodory. A tutaj resztą kwasową będzie NO3, jednowartościową, bo mamy jeden wodór. I podobnie w kwasach beztlenowych. Tutaj resztą kwasową będzie po prostu chlor, jednowartościowy, bo jest jeden wodór. Tutaj będzie fluor, również jednowartościowy, bo jest jeden wodór. Tu będzie siarka i ona już będzie dwuwartościowa jako reszta kwasowa, bo mamy dwa wodory. Tutaj dwójka. Potem jest brom, resztą kwasową, czyli o, źle zapisałam. Resztą kwasową będzie tutaj brom i jednowartościowy, bo jest jeden wodór. I w tym kwasie będzie jod, również jednowartościowy, bo jest jeden wodór w tym kwasie. Mam nadzieję, że to jest jasne. Słuchajcie, ja jeszcze raz powtórzę. To trzeba zapamiętać. Trzeba zapamiętać, że mamy wodór i resztę kwasową i jak określamy wartościowość reszty kwasowej, bo przed tym bardzo długo nie uciekniecie. Jeżeli o tym nie będziemy na początku pamiętać, no to nie będę ukrywać, że potem będzie bardzo trudno, żeby poradzić sobie z kolejną grupą związków, czyli z solami. Więc jeszcze raz uczulam, to wszystko trzeba pamiętać. Mam nadzieję, że to nie jest rzecz trudna i nie trzeba wiele wysiłku na to, żeby to zapamiętać. Dobra. I jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o dzisiaj. Jak mówiłam, pisałam wzory, to mówiłam nazwy tych kwasów i użyłam na przykład określenia kwas siarkowy 6. Kwas siarkowy 6 ma wzór H2SO4. Chwilę wcześniej już ustaliliśmy sobie, że resztą kwasową tutaj jest grupa SO4 i jest ona dwuwartościowa. Co oznacza ta szóstka w nazwie? Słuchajcie, ta szóstka w nazwie oznacza wartościowość, ale konkretnie jednego atomu. Czyli ta szóstka w nazwie oznacza wartościowość tylko i wyłącznie samej siarki.
Jeżeli będzie to inny kwas siarkowy 4, będzie oznaczało, że siarka w tym innym kwasie będzie czterowartościowa. Czyli jeszcze raz, wartościowość całej reszty kwasowej, czyli całej tej grupy, to jest ilość wodorów w kwasie. Natomiast w nazwie pojawi się wartościowość tego nie metalu, tego atomu jakby centralnego, czyli innego niż wodór i innego niż tlen. I to jest wartościowość konkretnie tego metalu. To też będzie istotne, zwłaszcza jak zaczniemy już mówić o otrzymywaniu kwasów, będziemy pisać reakcję otrzymywania kwasów, to szczególną uwagę będziemy musieli również zwrócić na te wartościowości. Ok, czyli podsumowując, z dzisiejszej lekcji, z tej lekcji pamiętamy już, co to są kwasy, jak są ogólną budowę kwasów. Wiemy, że kwasy mamy tlenowe, beztlenowe i uczymy się już na następną lekcję ich nazw i wzorów, które Wam również prześlę. I pamiętamy o tym, że w nazwie pojawia się wartościowość nie całego kwasu, nie reszty kwasowej, tylko tego jednego atomu. Jeżeli pojawią się jakieś pytania, to tak jak już wspomniałam, następna lekcja to będzie właśnie czas, żeby te pytania zadać, żebyśmy jeszcze wspólnie przeanalizowali to zagadnienie. Za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję i do usłyszenia i do zobaczenia, mam nadzieję.